Krówka przedstawia. Zajączek Wielkanocny i Krówka Runiu. Dawno, dawno temu w zielonej dolinie mieszkała Krówka Runiu. Była to niezwykła krówka, bo miała nie tylko piękne, biało-brązowe futerko, ale także wielkie, błyszczące oczy, w których odbijały się wszystkie kolory tęczy. W tej samej dolinie mieszkał zajączek, nazywany Zajączkiem Wielkanocnym. Był on znany z tego, że zawsze miał uśmiech na pyszczku i niesamowite pomysły, a wychodził z Norki tylko przed świętami wielkanocnymi. Kiedy nadeszła wiosna, a świat wokół rozkwitł kolorami, Zajączek postanowił, że jest już czas na poszukiwanie świąt wielkanocnych. Poszedł do Runiu i zawołał radośnie: Musimy znaleźć pisanki i kroszanki! Krówka Runiu z uśmiechem zgodziła się, bo uwielbiała przygody. Wyruszyli więc w podróż po dolinie, zbierając kolorowe kwiaty i rozmawiając o tym, jakie niespodzianki przyniesie Wielkanoc. Po drodze spotkali różne zwierzątka, które również czekały na święta. Każdy z nich miało swoją historię i tajemnicę do odkrycia. W końcu dotarli do magicznego lasu, gdzie według legendy Miały znajdować się najpiękniejsze pisanki i kraszanki. Krówka, runio i zajączek postanowili poszukać ich razem. W lesie panował niezwykły klimat. Drzewa były pokryte kolorowymi liśćmi, a słońce świeciło jak złoto. Po chwili natknęli się na starego, mądrego barana, który siedział na polance. – Czego szukacie, moi drodzy przyjaciele? – zapytał baran. Szukamy pisanek i kraszanek na Wielkanoc, odpowiedział Zajączek. A więc musicie pokonać trzy zadania, aby je znaleźć, powiedział Baran, a jego oczy zabłysły tajemniczo. Pierwszym zadaniem było zaśpiewanie piosenki o przyjaciołach. Krówka Runio i Zajączek zaczęli śpiewać wspólnie, a ich radosne głosy rozbrzmiewały w lesie. Kto przyjaciół ma, wielu! Przygody ciąż chęci Rudiu, Hej mały przyjacielu Rudiu, Rudiu Niech się w głowach Od zakręci Drugim zadaniem było zbudowanie koszyczka Z gałązek i trawy Zajączek był w tym świetny, a krówka runiu pomagała mu przynosząc wszystko, co potrzebne. Baran znowu ich pochalił, a las szumiał im leśną melodią. Trzecim ostatnim zadaniem było przygotowanie niespodzianki dla innych zwierzątek. Zajączek i krówka runiu postanowili zrobić kolorowe pisanki i kraszanki. Użyli do tego farb, które znaleźli w magicznym lesie, i zaczęli malować. Długo się tego uczyli, ale ich radość i entuzjazm sprawiły, że stworzyli najpiękniejsze pisanki i kraszanki, jakie kiedykolwiek widziano w dolinie. Kiedy skończyli, baran zawołał: Brawo! Udało się Wam! Teraz możecie wziąć wszystkie pisanki i kraszanki, schować je do swojego koszyczka i wrócić do swojej doliny. I tak krówka Runio i zajączek wrócili do domu z pełnym koszyczkiem kolorowych skarbów. Rozdawali swoje skarby innym zwierzątkom. Wiewiórka dostała cztery pisanki, jeż pięć kraszanek, a pajączek Maciek dwie pisanki i dwie kraszanki. Zwierzątka ślicznie podziękowały zajączkowi wielkanocnemu i Runio. Wielkanoc zbliżała się wielkimi krokami, a wszyscy w dolinie czekali na jedną świąteczną tradycję. Zajączek w swoim szaleństwie zapomniał jednak o jednym – o Lanym Poniedziałku. Wszyscy w dolinie postanowili, że zrobią to, co zawsze: obleją się wodą z potoku. W poniedziałek rano Zajączek i Krówka Runiu postanowili zorganizować zabawę. Zajączek przygotował wiadra z wodą, a Krówka Runiu dopingowała go. Kiedy wszyscy się zebrali, zajączek krzyknął gotowi do ataku! I tak zaczęła się woda bitwa. Zajączek biegał w koło, oblewając wszystkich wodą, a krówka śmiała się głośno, widząc, jak wszyscy się bawią. Jednak gdy zajączek próbował oblać krówkę, wpadł do kałuży. Wszyscy wybuchnęli śmiechem, a zajączek stał tam mokry i zaskoczony. Chyba zapomniałem, że woda jest taka mokra. I chyba nie wszyscy chcą być oblani wodą, powiedział zajączek. I wszyscy znowu się zaśmiali. Na koniec Runiu podsumowała cały dzień. Zabawa i radość to coś, czego nie da się kupić, i należy zwracać uwagę na potrzeby innych. Trzeba pamiętać, by być ostrożnym i nie zapominać o dobrych manierach. W końcu to razem tworzymy najpiękniejsze wspomnienia. Podobało się? Zasubskrybuj kanał Krówki Runiu. Do zobaczenia!